Hej, hej ziomeczki, w dzisiejszym odcinku skupimy się na rynku FIFA i omówimy sobie, jak szybko karty kupować, bo dużo osób ma problem, że na kartę potrafi czekać pięć dni i to wielokrotnie pisaliście na grupach społecznościowych, dlaczego na przykład dana karta jeszcze nie została kupiona przez was, więc w dzisiejszym odcinku sobie to omówimy. Ogólnie to jeżeli chodzi o rynek, to powiem wam szczerze, FIFA mocno zmieniła ten rynek po to, żeby osoby, które między innymi wcześniej zarabiały na sposobie kupuję tanio, sprzedaję drożej, to między innymi robiły sobie to biznes i tym sposobem mogli sobie kupować wiele ekstra kart. I prawdopodobnie to się po prostu FIFA, a raczej F C Mobile, bo w ogóle tutaj nazwa jest inna, nie spodobało i tym sposobem właśnie chcieli trochę uzależnić was od tego, że kupujecie paczki i musicie liczyć na to, że z danej paczki wyleci dana dobra karta. Niestety, ale tutaj już jest ciężej, żeby zrobić sposób na dobry skład. Ta gra jest naprawdę już mocno pay to win. Generalnie, jeżeli chcecie kupić zawodnika, to patrzycie na kolor. Kolor niebieski to jest dobra informacja, że szybko danego zawodnika kup-, kupicie. Kolor czerwony to jest zła informacja, bo między innymi ten zawodnik trochę dłużej może się sprzedawać nawet. I ogólnie zamówienia są tutaj. To są zamówienia. W przypadku tego Ronaldo Nazario to mamy około trzydzieści jeden zamówień i dopiero przy droższej cenie byście szybciej mogli go kupić, bo tutaj około dwudziestu sześciu milionów to byście trochę czekali. Ogólnie jak ja patrzyłem na rynku, to nie ma za dużo kart teraz, które mają dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć zamówień. Już tego nie ma, przynajmniej jak patrzyłem. W każdym razie patrzycie po prostu na kolorki i sugerujecie się nimi. Ogólnie jak niekiedy jest kolor czerwony, to też właśnie ta ilość zamówień jest kluczowa, bo jak jest mało zamówień, mniejsza ilość zamówień, to szybciej trochę kupicie. Co jakby tutaj było na przykład dziewięćset, to byście dłużej czekali, a około jedenastu to po prostu trochę dłużej byście kupowali. Nie powiem wam dokładnie ile, bo jak ja kupowałem danych zawodników, to niekiedy czekałem dwie godziny, nie, niekiedy cztery, ale kupowałem około takiej małej ilości i szybko mi się ci zawodnicy kupowali. No to jak już jesteśmy po kupnie, to mamy, a jak jest kolor, ale weźmy na przykład sobie jednego na ławkę, tutaj sobie wejdźmy i na przykład sobie włóżmy, czekajcie, sobie tutaj za chwilę zrobimy jakąś wymiankę. I na przykład zamiast Chiesy włóżmy sobie Grealisha, to jest tylko na, na ten odcinek, gdybym wam pokazać, jak ten rynek działa, to niech tutaj Grealish będzie, tu mi tylko spadnie overall i tak. Okej. I teraz zobaczmy tutaj tego zawodnika. Nie, yy, Chiesa jeszcze, zapomniałem, że Chiesa nie jest zawodnikiem, który można sprzedawać. Który zawodnik. Obrońcę już powinniśmy normalnie sprzedać, bo ten obrońca akurat trafiłem z paczki wymien-, wymiennej. Okej, włóżmy tutaj.
W ogóle ciekawe, jaki będzie miał overall na tej obronie. Ku zdziwieniu, że gościu ma overall sześć sześć, to i tak overall składu jest dość wysoki, ale okej. Unlock. Continue. No. Ogólnie póki co w tym przypadku to jest jeszcze dobra informacja, że dałoby się go spokojnie sprzedać. W jego przypadku to za tą czerwoną cenę to szybciej byśmy go sprzedali, czyli za cenę tańszą, czyli tutaj wychodzi dwa miliony osiemset sześćdziesiąt tysięcy, a za tą cenę byśmy wolniej go sprzedali. I to jest druga taka ważna rzecz, jeżeli chodzi o sprzedaż. I to wszystko, jeżeli chodzi o rynek, bo ogólnie rynek FIFA, powiem tak, jest to nowy rynek i nie dziwię się, że niektórym sprawia to problem, bo ja na przykład miałem na początku ten problem, dlaczego na tych zawodników długo czekam i dopiero później, jak zobaczyłem te zagraniczne poradniki, to udało mi się zajarzyć, jak między innymi ten rynek działa. I myślę, że to jest ważna też informacja dla was. Mam nadzieję, że wam pomogłem. No i fajnie, żebyście zostawili subskrypcję i łapkę w górę, bo dopiero zaczęliśmy. No i co?